Gnojek, no taki gnojek, no jest 16 lat, może nawet mniej, no bo tak, taki wiecie, mały grubasek, brzydko mówiąc, w łapy, nie? Przechodzimy tak obok i kurwa wiecie, co czujemy, bo tu jest to legalne jeszcze do końca tego roku, nie? Jointa sobie palił, to się proponuje. Dobra widzowie, zostały 3 godziny do Flixbusa, także się śpieszymy, ja się tutaj pakuję, jeszcze idę się potem opierdzielić maszynką, bo już mam długie włochy i zaraz lecimy, nie? Dotarliśmy do Budapesztu właśnie w nocy, w sumie rano, bo jest piąta chyba 30. I idziemy teraz, wiecie, na lotnisko, czekamy jeszcze chwilę, w sumie to parę godzin i będziemy lecieć do Pekinu, potem do Szanghaju, potem z Szanghaju do Phuket. Yo! I widzowie, <laughs> dotarliśmy, już jesteśmy po odprawie. Pani z odprawy się spinała trochę do nas. Myśleliśmy, że Andrzej Duda załatwił 30 dni, chociaż ja mówiłem 15, a kamerzystka, że 30. Powiedziała, że 15 dni tylko, nie? No ale już jest okej, jesteśmy właśnie tutaj na lotnisku. Tutaj nic ciekawego widzicie nie ma. Możecie browara kupić tym, a u nas na przykład takiego czegoś nie ma, nie? Mini pancake możecie kupić, jakieś bekonowe sandwicze, widzicie, jakieś mięsko tutaj. O, to jest ciekawe.
Tu. Właśnie wiem.
No chyba ta. Kids Meal, a ten jest ciekawego, beef. Idziemy jeszcze do KFC zaraz zobaczyć, kurwa, bo tu tak drogo jest, że ja pierdzielę, nie? Kurwa, jakiemu to? Po polsku. No. Zobaczcie.
Wow.
Tutaj. No jak, ty się dziwisz, że po polsku jest? Przecież Węgrzy to kochany naród, nie?
Jasne.
Patrzcie, ale w sumie to widzicie, to i tak po angielsku pisze, nie? Najczęściej kupowane breakfast. O, tutaj widzicie pancake'i, kawa, jakieś breakfast burgery. Nie wiem, czy to jest u nas, sandwich, kanapki. Pancake'i tak samo. Dużo kanapek, pancake'ów w różnych smakach. Też jakiś breakfast, ale to to samo. Bowle. No to może też jest pumpkinowa ta shake dyniowy. Widzicie, różne churrosy, widzicie jakieś, to nie wiem, co to jest w ogóle, jakieś lody exclusive, to jest do drinka, piwko chyba, ale to 0%, nie? No, nic ciekawego, widzicie.
Chinese Airlines, najlepsze linie lotnicze na świecie. I to nie mówię pierwszy raz, tylko drugi, nie? Co? Pogoda obecnie i wiecie, będziemy lecieć 9 godzin, także życzcie nam powodzenia i potem pokażemy, co dostaniemy na obiadek. I drugi obiadek też. I nasze ulubione linie lotnicze jak zwykle nas nie zawiodły, bo dostaliśmy znowu obiadek. No, jak widzicie, tak się prezentuje, zajebiście. Pewnie będzie dobry. Macie tutaj, widzicie, bułeczkę, jakąś makaronową sałatkę, ciasto i tutaj jakieś sztućce, nie? Także zajebiście. Jeszcze raz dostaniemy taki posiłek potem, pod koniec zapewne. Potem jak będziemy lecieli jeszcze raz, to jeszcze kolejny, ale tym razem chyba to będzie śniadanie, nie? Także zajebiście, mega. No i wiecie, najlepsze jest to w tym wszystkim, że jak kiedyś lecieliśmy do Japonii i jedliśmy ten posiłek tak samo, lecąc do Japonii, to kiedyś mówiłem, ciekawe jak smakuje chińska kuchnia, bo to jest dosyć dobre, nie? Jest to mięso, wiecie, z ryżem i tak dalej, ale dosyć dobrze przyprawione. A teraz lecimy do Chin, między innymi, i jemy to samo praktycznie, ale lecimy do Chin, także taka ciekawostka i zagadka, nie?
Welcome back to the channel.
Dziadu, wypierdzielaj! Ogólnie chciałem, wiecie, pokazać i powiedzieć, jaka jest, wiecie, różnica na przykład w innych liniach, chociażby Air France, i to jest akurat klasa ekonomiczna, ale premium, z tego co pamiętam, i wiecie, my tu nic nie płaciliśmy dodatkowo za to jedzenie i za jakieś różne udogodnienia, a wiecie, no zapłacić trzeba, nie? Tak samo patrzyliśmy to chociażby w Air France, jak lecicie zwykłą najbiedniejszą klasą, trzeba płacić na przykład 7 dolarów, w sensie euro, za paczkę chipsów albo inne rzeczy, no także zajebiście, nie? A tutaj nic za nic nie płaciliśmy i mówię, są to w miarę dobre linie lotnicze Air China, no.
As part of a round trip from London to Dubai, flying Air France via Paris on the outbound and KLM via Amsterdam on the return. The flights cost £2,466 in total.
Wiecie, ja będę się skupiał tu tylko na tym, co jest, porównując naszą klasę, czyli tą najbiedniejszą, z klasą ich, która jest oczywiście bogatsza. U nas w tym samolocie Air China też była bogatsza, ale wiecie, no skupiam się na tym głównie, nie? Bo tak jak wcześniej wspomniałem, za głupią paczkę chipsów w najbiedniejszej klasie 7 euro płacić, no to nie jest ciekawe. A chciałem, wiecie, tylko porównać sobie z wami te posiłki. No, jest trochę lepsza jakość posiłków, to wiadomo na pewno, ale czy jakaś duża, to niekoniecznie, a mówię, lepiej dostać za darmo jakieś głupie dwa obiadki niż, wiecie, niż płacić 7 euro za paczkę chipsów. No i jak widzicie, jesteśmy jeszcze w samolocie do Pekinu. Niestety i wiecie, no jeszcze zostało nam dokładnie, zobaczcie, tyle nam zostało. Takie parametry.
No i wiecie, zajebiste jest w tych zawsze, że macie mapkę, nie? I możecie sobie zajebiście tutaj, wiecie, robić jakieś... O, możecie sobie tak zrobić, przybliżać. Tutaj widzicie, macie prędkość. No jeszcze stało nam 2 godziny 48. Także jeszcze długo i tyle, nie? Już jesteśmy trochę zmęczeni, ja wypiłem Energole 2. Kamerzystka nie za bardzo, ale no ciężko jest tak lecieć tyle i wiecie, na takim czymś siedzieć. Mimo że to jest, wiecie, wygodne, no ale no jednak swoją drogą, wiecie, jednak to jest, w takiej pozycji siedzimy cały czas, albo wiecie, na boku leżymy, to już plecy bolą i wszystko, nie? I widzowie, jak już mówiłem, drugi posiłeczek. Podlecior paruwa jakieś te, ja dostałem jakieś takie, nie wiem co to jest. Zaraz będziemy próbowali. To jest taka, jak taka kasza jakby, ale taka lekko bez smaku, takim mięskiem. Może być w sumie. Chociaż ja i tak, wiecie, się tym nie najem, ale to jest zajebiste, wam powiem. No i tutaj widzicie, macie jeszcze jakieś tam owocki, Activia i rogalika, także zajebiście, nie? No, dobra, idziemy jeść.
关闭中，为了您的安全，请勿阻门。
Proszę Państwa, 10 sekund odjazdu pociągu z lotniska, nie wiem, to chyba jest do innego terminala, zobaczcie to z nami, przeżyjcie.
下一趟车 即将进站。Doors are closing. For your safety, please do not hold the doors.
Poczekamy specjalnie dla Was na kolejny, aby przeżyjcie jak to wygląda, bo sam jestem ciekaw w sumie.
The next train is arriving.
No, tak sobie jedzie, nie? <laughs> Nie za szybko. <laughs> No, a my jesteśmy po odprawie. 3 razy mnie trzepali, w sumie gościu kazał mi dać paszport, nie? Pokazał, w sensie zobaczył, tak patrzy na mnie i tak coś mi mu nie pasuje. Potem tak patrzy jeszcze raz, potem kazał mi dać dowód, nie? ID kartę. Tak patrzę, wyciągam, dałem mu to, tak patrzy jeszcze z 2 razy, coś tam, mówi chyba okej. Tak mnie później się wkurzył, nie? Dobra, czekamy na kolejny. Yo. Zabójcza prędkość, tak jak karetki w Japonii.
出机子时。
直到飞机完全停稳。紧急情况时，各
Widzowie, dzisiaj 48 godzin bez spania, 70 chyba 2 godziny bez spania, także polecamy i lecimy teraz do Szanghaju.
和行李。
Się tutaj bułeczkę, kolejny powiedzmy śniadanko, bułeczkę. Tu macie takie, wiadomo, miks takich orzechów i wszystkiego, zdrowych, nie? I tu jeszcze macie taki słodki jogurt naturalny. No okej, nie? Jeszcze wodę dostaliśmy. I ogólnie to mówię, byłem w kiblu, w toalecie, przepraszam, smarkałem nosa, patrzcie, krew mi zaczyna lecieć, także jest ciekawie, nie? A dopiero 48 godzin tutaj idziemy, więc mamy jeszcze 2 dni prawie przed sobą. I już wylądowaliśmy w Szanghaju, przeszliśmy, wiecie, odprawę, w sensie wzięliśmy bagaże i tak dalej. Idziemy teraz na pociąg do Shanghai Pudong, nie? Lotnisko, patrzcie jakie to jest duże, nie wiem co to jest, czy to jest jakaś hala, dworzec autobusowy czy coś, ale głównie wiecie, chodzi mi o to, patrzcie gdzie się tam ciągnie, nie? To jest no z kilometr ponad się ciągnie, nie? Z 1,5 kilometra. Widzowie, zobaczcie co się dzieje tam. Mówiliśmy, że jest pizda ludzi, a zobaczcie co tam daleko się dzieje. Ja pierdzielę, policja jedzie. <laughs> Idziemy na tego, na pociąga i zobaczymy, musimy jakiegoś bileta kupić, nie? No, jest tu jakiś, widzę, automatic ticket pisze, ale no nie wiemy, czy wiecie, wymieni nam z wizy, nie? Karty. No ale idziemy, zobaczymy, nie? No ale no jak zobaczycie, no to dosłownie tam to też kilometr się ciągnie, nie? Piździet. Piździet, kurwa, to jest ogromny. Dobra, idziemy dalej. I ludziska, jesteśmy na stacji tutaj, widzicie, metra. Idziemy na stację Shanghai Pudong, wiecie, z lotniska tutaj. Kupiliśmy taką kartę i ogólnie takie, za przeproszeniem, pierdolenie się jest w tych Chinach. Kurwa, gościu, jakiś frajer nas zaczepił. I tam wiecie, ja wiedziałem, że to, w sensie nie wiedziałem, że to jakiś oszust, ale wiedziałem, że kurwa tyle on proponuje, to jest za dużo i od razu mówię kamerzystce, że to za dużo, ona potem ogarnęła, on coś tam tłumaczył, gadał, nie, ona coś potem ogarnęła, że to jacyś oszuści są, że oni tam, wiecie, no naciągają, no wiadomo, że naciągają i chcieliśmy kupić, wiecie, bilet i nie byłoby problemu, ale nie mieliśmy hajsu, nie, ani niczego, więc był problem, ale na szczęście taka babka nam pomogła i kupiliśmy za ile? 4 złote w jedną stronę chyba, także spoko, także idziemy, a tu macie, już przyjechał pociąg, także zajebiście, wypierdalamy na razie z tego, no metro.
门灯闪烁时，请勿上下车。
Właśnie staliśmy się menelami w Szanghaju. Pudong, Szanghaj Pudong, lotnisko, zobaczcie. Siedzi menel <laughs> na samym końcu tego lotniska. Zobaczcie, ile tam ludzi. No i ogólnie czekamy jeszcze na samolot do, wiecie, do tego kurwidołka. Chinole się na nas śmiesznie gapią. <laughs> Mówią, co to za debil tam, wiecie. Widzowie, witajcie. Dzisiaj, teraz ostatnia prawie prosta. Jeszcze nagramy. Jest fajnie, jest ładna pogoda. Ładnie wygląda lotnisko w Szanghaj Pudong. No. I lecimy. Yo. No i wiecie, nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie pokazali, co dostaliśmy do jedzonka. Macie jedzonko. Tego jeszcze widzicie soczek. Macie jakieś znowu przekąski. I tu nie wiem, czy to nie mydło, czy coś takiego, albo jakieś ciastko. No. Hello, we are in the Phuket International Airport today. No jak widzicie, wyszliśmy już z airporta, tak się prezentuje okolica. Na pierwszy rzut oka jest dosyć brudno, jak to w Tajlandii. No, jest która 23 niedługo, za jakiś czas idziemy do hotelu. Mamy 800 metrów i tyle, nie? I zobaczymy co i jak. Patrzyliśmy ceny, tutaj były, wiecie, na ten Patong i tak dalej. Taksówek macie, to nie jest aż tak źle, na przykład 200 batów, no to jeszcze tam ujdzie, nie? I klimat taki, wiecie, jakby japoński, coś nam to przypomina, mi tym bardziej, bo jestem w bluzie, jestem spocony już jak świnia po chwili. No, ale wiecie, no taka miła, miła wspominka, nie? Po Japonii, no ale wiecie, strasznie gorąco. Dobra, idziemy do tego hotelu, już więcej nie nagrywamy dzisiaj chyba, no.